Serdecznie z tej strony jatygrzyb, witam was dzisiaj w odcinku, w którym pokażę wam, jak tutaj w anarchii skoczyć na te, na te skrzynki, jak samemu tam wskoczyć, to jest najważniejsze. A tutaj też oczywiście widzicie ostatnich dziesięciu subskrybentów. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zróbcie to teraz, bo ponad, kurczę, nie wiem, osiemdziesiąt procent ludzi, którzy oglądają moje filmy, to nie subskrybują, także jeśli jesteś w tych właśnie osiemdziesięciu procentach, którzy nie subskrybują, to zostaw suba, będzie mega fajnie, bo do końca marca lecimy po dwa tysiące subów. Także co my musimy zrobić? E, musimy sobie tutaj się ustawić, tutaj zablokować z tej strony. Nie z tej, bo tutaj też możemy, ale ważne, żeby było właśnie z tej. I teraz tak, celujemy sobie gdzieś tutaj. Idziemy na shifcie. Nie wyszło, nie? Czyli musimy bardziej trochę w prawo. Idziemy na shifcie i musimy się tutaj zablokować. Trochę wam to zajmie. Możliwe, a może wam się uda za pierwszym. Teraz patrzycie sobie w tą oto kropeczkę. Trzymacie W, D i skaczecie. I jesteście, moi drodzy. I teraz tylko zaskakujecie. Bang, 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 bang. Wiecie, tutaj sobie rzucacie smoka. Idzie antyterrorysta i robicie tylko pik, pik, tam drugi zdąży przemyknąć. No i jesteście po prostu, wiecie, nie? M V P macie załatwione. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Jakby wam coś tam się nie grało, to napiszcie w komentarzu, ja wam ci tam się postaram pomóc. No i wiecie, nie? Jeśli chcecie więcej jakichś takich odcinków, e, właśnie z serii jak wskoczyć, bo już taki jeden był poprzedni na Inferno, na Daszek, to napiszcie w komentarzu, jakie wam tam rozwiązać wątpliwości. A ja to zrobię i widzimy się, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia, narka.